Witam wszystkich. Jest niedziela, 24 marca. Jesteśmy, za mną jest katedra, a my idziemy na jarmark wielkanocny. Chciałem powiedzieć bożonarodzeniowy, ale to nie, wielkanocny. Idziemy zobaczyć na jarmark wielkanocny. Na naszym placu słowiańskim. Wygląda tak. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Tu mamy takie świąteczne ozdoby. Tu macie ceny tych ozdób. No ładne, ładne, ładne. No takie w miarę solidne. Tak. Tam są dalej autka. O takie właśnie, że tak powiem, samoróbki. Miodzik, oscypki. To zależy po ile. Ile oscypek?
5 zł.
Nie, podziękujemy. Kaszaneczka. A tutaj soczki. Tutaj mamy biżuterię. No, taki jarmark świąteczny. Ale to jest chyba pierwszy, nie? Pierwsza edycja. O, tutaj mamy takie samoróbki, ozdóbki fajne. Baranki. O, ale fajne, to fajnie wygląda. No proszę. Kurka, 17 zł. Przychodzić i kupować, powiedzieć, że ode mnie. No, zajączek. 32 zł. Super. No, fajne ciuszki dla dzieciaków, poduszki, fartuszki i inne rzeczy. Proszę, kapcie. 18 zł. Skórzane chyba. A nawet jak nie, to i tak fajnie wyglądają. Na pewno znajdzie się ktoś, kto takie coś się podoba. O, ja miałem, jak byłem małolat, to chodziłem po domu w takich kapciach. Mama mi kupowała takie kapcie. Pamiętam, miałem takie. Cieplutkie były. A tutaj mamy jakieś jajeczka i inne rzeczy. O, proszę, zajączki. To samoróbki, rozumiem? Pani sama robi? No. Fajne, fajne. Takie coś było na jarmarku staroci.
Takie fajne ozdóbki na stół świąteczny. Ładnie to wygląda. Jakie jajka. To mamy jajeczko też. No i biżuteria. I tyle by było z nagrywania jarmarku. A jeszcze z drugiej strony coś tam jest? Nie ma. Ale idziemy jeszcze zobaczyć, jakie są ceny burgerów, ale to już nie jest nic świątecznego. Dobra, Bożenka chce mi tu coś powiedzieć. Kończymy na dzisiaj z jarmarkiem wielkanocnym. Znowu chciałem powiedzieć bożonarodzeniowym. Wygląda tak. No. Pozdrawiam. Cześć.